Witam, witam, witam was w Hearts of Iron z dodatkiem Man The Guns. A więc zagrajmy sobie dzisiaj jako może bardziej kraj, który nic nie robi, bo czemu nie? Oczywiście, jak wiemy, U S A dostało nowe drzewko. A po tytule tego odcinka raczej wiecie, do czego zmierzam. Więc zacznijmy. Zanim jednak zaczniemy, będziemy musieli tylko zadbać, żeby nasz ukochany wąsacz zakończył swoją karierę. Ach, od kiedy wprowadzono Man The Guns, nie tylko trzeba zajmować się rozpierdoloną po całej mapie armią, ale także rozpierdoloną po całości przez boty marynarką. Ach, zawsze o tym marzyłem. Widzimy, widzimy się za piętnaście minut. Za to, gdy już ustawimy flotę według naszych upodobań po jakiejś pół godziny zmagań z cholernym systemem tego wszystkiego, możemy przejść do naj, najfajniejszej części w marynarce jak U S A, czyli do masowego szkolenia. Tak, um, to na pewno jest fair. Tak. <laughs> O nie, jak to się stało? O nie! Niemcy pogrążeni w wojnie domowej. Ciekawe dlaczego. Dobra, miejmy nadzieję, że pan malarz nie będzie już tutaj długo w Europie. <laughs> Chociaż patrząc na to, mam nadzieję, że raczej nie wy... <sighs> Okej, może nie jest tak źle. Chociaż patrząc na to, Junta robi całkiem dobre okrążenie. A, jeszcze jedna wojna domowa w Europie. Aktualnie Europa to jest jedno wielkie Battle Royale. Zobaczmy, jak to pójdzie. A, w końcu. Tak, oczywiście, że chcemy jeszcze cztery lata demokracji. Ajajajaj. Cóż za niefortunne wydarzenie. O tak, przywrócenie standardu złota. Przecież chcemy, żeby nasza cała gospodarka opierała się na kawałku metalu. Ach. Alf, ty szaleńcu. Chociaż mówiąc o szaleństwie, właśnie widzę, że Junta wygrywa. To bardzo dobrze. Przynajmniej będę musiał marnować kolejnych dwudziestu minut na ustawianie wszystkiego. Ech. Chociaż za każdym razem, jak tutaj spojrzę, widzę, że jest coraz gorzej.
Albo i nie. Kto wie. Przynajmniej to mamy już za sobą. Ech, miejmy nadzieję, że wszystko pójdzie po naszej myśli. No wreszcie. Do jasnej cholery. Ech, tak. Najświet-, najlepsza, najświetniejsza wojna domowa w całej grze. Już się nie mogę doczekać. A, czy doświadczenie morskie jest O P? Um, ta. Powiedzmy, że powiem to tak. Kończę ostatnią rzecz z dokt-, jednej z najlepszych doktryn morskich w grze w trzydziestym ósmym. Nie. Totalnie zbalansowane. Totalnie. Franco. Wszystko dobrze? Ty to wygrywałeś. Jak? Okej, wiele osób może tego nie wiedzieć, ale żeby tak naprawdę mieć jakiekolwiek szanse w tej wojnie domowej, trzeba zrobić te cele. Przynajmniej. Widzicie, bo kiedy wybucha normalna wojna domowa, a nie zrobimy te-, tego, to tak, zacznie się ona oczywiście w tym jednym stanie. Potem przejdzie na praktycznie całe U S A. My będziemy mieli tylko ten mały zakątek i praktycznie zero wojsk, gdzie oni będą mieli ich od cholery. A dlaczego na to teraz mówię? Um, tak. Ktoś mógł dać jakieś ostrzeżenie, zanim ludzie zmarnują dobrą godzinę ich życia. Ech. Co nie paradoks? O, o. Czy ja kurwa zdążę? Oby. Eee, oczywiście nie mogę pójść w cholerny cel, który mi to zapobiegnie, ale oczywiście muszę najpierw sobie poradzić z czymś innym. Świetnie. Nie ma to jak komuniści. Szybciej, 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 hej. Doznaję małego zawału za każdym razem, kiedy wyskoczy mi jakiś event. Cóż, Kalifornio, chętnie bym ci zbudował fabrykę y, wojskową, aczkolwiek y, z tego co wiem, nie będziesz i tak mi zbyt przyjazna, więc może nie?
Oh, zdążyłem dobrze. Okej, w takim razie możemy w końcu zająć się czymś innym, aczkolwiek z tego co wiem... Nie, dobra, musimy podbić tych komuchów. Cholera jasna! Stop! Stop it! Oho. I proszę bardzo. Oto... Ech. Jak mi się nie chce bawić w ten bajzel. Aha. Na szczęście byłem przygotowany. Ach, oby to wystarczyło. A. No tak. Zapomniałem, że to nie jest tylko... A, ja Boże. Świetnie. E, ja wiem, że wygląda to słabo, ale jeszcze możemy wygrać. Chyba. O Boże. Tak. Tak. Douglas, chodź tu. Musisz nam się przydać. Dlaczego mamy bez powi... Czy ty nie powinieneś być... Tak. Eee, cóż, idzie to w miarę dobrze, chociaż wiem, że tak e, nie wygląda. Ale tak, jest coraz lepiej. Eee, nasza ideologia się zmieniła, nie wiem jak, ale to chyba dobrze? Ja nie wiem, ta wojna jest tak zbugowana. Okej, odzyskaliśmy naszą pierwotną armię, to znaczy to, co z niej zostało. Eee, ale nie, jest świetnie, ponieważ możemy oczywiście ją e, zastąpić naszą nieocenioną grupą zastępczą. Te. Ach, słodziutkie, tłuściutkie kotły. Dobra, czas na karmić żołnierzy. Oczywiście, jak w każdej wojnie. Gdzie wywala stolicę następną? O Boże, to się skończy za jakieś kilka godzin? Nie wiem, może? Okej, zamiast teraz trzech czwartych zostało już tam tylko pół państwa. Ech. Ach, nie ma to jak iść spacerkiem do każdego następnego miasta, które może być stolicą. W końcu. W końcu. Teraz tylko czekać na cholerny event.
Hmm, państwo włoskie zrobiło się troszeczkę takie większe. I chyba wiemy, kto będzie miał... O! Wreszcie! Proszę Państwa. Powstanie w Bostonie wreszcie dobiegło końca i teraz wielu członków rządu nie wie, co dalej robić. Rząd Obrony Narodowej MacArthur'a miał istnieć tylko do zakończenia wojny, jednak świat wokół nas stał się bardziej wrogi i wkrótce może znowu grozić nam wojna. Faszystowski przywódca William Dudley Pelley wezwał publicznie do przewrócenia prawowitego rządu, jednocześnie dziękując MacArthurowi za jego służbę, zauważając, że w czasie wojny jego ruch zyskał duże poparcie. Prezydent widzi siebie w roli prezydenta. A więc dobrze, mamy no, spełnić swój obowiązek i niestety Douglas nasz opuści. Republika nadal go potrzebuje, oczywiście namierzenie Charlesowi Lindberghowi misji tworzenia rządu. A kto to? Hmm. Cóż, co za dziwny zbieg okoliczności. Tak, ee, pan Adam Hilt. Spójrzcie, jaki on piękny. Cały czas mi się wydaje, jakbym już go gdzieś widział. Ha. Ale cały czas to nie mogę sobie przypomnieć. Panie Hilt, co ty robisz? Panie Hilt? A? Panie Hilt? Nie można pana na pięć minut zostawić samego? A, cholera. Okej. Czas zadbać, aby heh, za osiemdziesiąt lat mur już nie był potrzebny. Szczerze, chyba nie możemy y, naszego Ada- Adama winić. On po prostu chce taco. A gdzie znajdziemy lepsze taco niż w Meksyku? E, cóż, możemy się domyślić, jak bardzo ten doda- dodatek jest mm, zepsuty, gdy mamy o, oczywiście nawet utrzymanie Konfederacji, decyzję, oczywiście tak. Tylko że tego celu nigdy nie zrobiłem. Mm, hmm.
Nie, wszystko myślę, że jest ok. Kompletnie. O, świetnie. No już się martwiłem, że w Europie będzie nudno. To mi na pewno pomoże i rozproszy Brytyjczyków. Przynajmniej na razie. Hm. Uwielbiam A I. Tak, kur... Właśnie o to was prosiłem. Odpuścić całą flankę, żebyście poszli sobie tak po prostu w pizdu. Wracać. Eee, chyba tego nie przemyślałem. Eee, Okej. Czyli Meksyk stał się moją marionetką, ale ja okupuję jego tereny. I to się na pewno nie zmieni, dopóki państwo filipińskie nie skapituluje? Dobrze zrozumiałem? Okej. Spoko. I oczywiście nikt nie chce być moją marionetką. O, Nikaragua. A, Honduras nie. Aha! Haiti nie zgodziło się, żeby być moją marionetką. Ale już Kanada. Tak. Aha. Okej. Co Filipiny? Nie spodziewałyście się, że... Aha. Oczywiście. Dobrze, wracamy za chwilę. Pa, pa, Brytyjczycy. A nie, oczywiście. Będą teraz tu stać i umierać z głodu. A myślałem, że to strategia <clears throat> Z S R R, żeby głodzić swoich żołnierzy. Mam nadzieję, że tym razem desant trochę bardziej się powiedzie. Nie! Oczywiście, że nie. Chociaż... O Boże. Dobra, tym razem o wiele lepiej. A więc teraz. I co, Filipińczycy, nie spodziewaliście się moich pie-, mojej piechoty, która ma czterdzieści rozpiętości bojowej. Ech, to nie jest tak, tak satysfakcjonujące, jak było to za pierwszym razem.
Tak, moje wojska nie mają zaopatrzenia, za to są okrążone przez e, wojska filipińskie. Raczej nie przebiją się, ale oczywiście e, przez to, że jest tu taka słaba infrastruktura oraz poziom pierwszej bazy morskiej. E, tak. Moje siły są lekko sparaliżowane, więc będę musiał jeszcze zrobić jeden desant. O Boże. Hmm, tak. E, Filipińczycy skupili się naprawdę na ważnym zagrożeniu. Nie takim może tutaj gdzieś. A, nie, są już, jest już ich wsparcie. Push! A, w końcu jest zaopatrzenie, w końcu jest możliwość przebicia się. Ach. No i co Filipiny? Już nie tacy takie harde do walki, co? Panie Adamie, przebiliśmy się. Ała. Okej. Oczywiście. Teraz trzeba będzie się zająć aliantami. <laughs> Tak. E, właśnie miała miejsce fajna. E, tak. Tak, Niemcy. Dołączę do was w tej wojnie. Aha. Czy ta gra może być jeszcze bardziej rozwalona? Nareszcie. Szkoda tylko, że spokoju gówno. A, właśnie, mam jeszcze wojnę z Japonią. I ty, Brutusie, przeciwko mnie. Okej, udało nam się zabezpieczyć te wyspy. Ale w takim razie trzeba się jeszcze zdesantować. Tylko problem jest taki, że marynarkę będzie trochę tutaj trudniej rozwalić. O Boże. Okej, oczywiście tutaj A I już nie było takie mądre. Przestać mi to. A mi teraz zaczyna zabrakać kowbojów. Niech zgadnę. Aha, dobrze, bomb- są bombardowane. No, czas na zapłatę, Brytyjczycy. Zapraszamy do tanga.
Cóż, jak widać, A I nie jest już tak dobry w utrzymaniu pozycji, szczególnie przed dywizjami czterdziestkami. Ja raczej się nie dziwię. Cóż, gdy pozbędziemy się Brytyjczyków, będzie można się oczywiście zdesantować w Paryżu, do Paryża. Ech. Z aliantami to już nie będzie takie trudne, aczkolwiek tak, jest jeszcze jeden gracz. Nie wiem jak wy, Brytyjczycy, ale ja bym raczej, um, wiecie, bronił stolicy, niekoniecznie desantował się gdzieś na tylnych terenach. Acja. No szybciej, szybciej. O! Pięknie. Teraz można się w końcu za- zająć e, żabojadami. I co tu się... Okej. Dobra, w takim razie czas zrobić małe Tour de France. Aha, świetnie. War, War Plan Red. Tak, teraz już mi się przyda. E, ogólnie zapomniałem, że nasza ukochana Hiszpania dołączyła do wojny i ona ma jeszcze trochę statków. I właśnie dałem sobie zatopić całą jedną armię. O nie, znaczy jeszcze jest. Chyba. Przynajmniej jej resztki. A, już nie żyje. Okej. Okej. Czas na Hiszpanię, ponieważ ona jest aktualnie najważniejszym graczem w tej wojnie, przynajmniej po stronie aliantów. Chociaż właśnie patrząc na ilość armii Hiszpanii, zastanawia mnie, co się z nimi stało. Cóż, było tu kilka fajnych kółeczek, które się zrobiły, ale nie wydawało mi się, żeby wybił aż tyle. A może? Nobody expected American Inquisition in charge of the Adam Hilt. Ech, szybciej. Cóż, Hitler spóźnił się troszeczkę z pomocą nacjonalistycznej Hiszpanii. Był wcześniej zajęty, ale już wrócił. Już jest wszystko dobrze. Franco, nadchodzimy.
I spacerek do Sewilli. O! Ała, moje uszy. Dobra. W końcu. Teraz zobaczymy, jak bardzo A I rozjebie mapę. Cóż, konferencja pokojowa dobiegła końca. E, bardzo dużo wziąłem marionetek głównie. Jak możemy, jak możecie sobie tutaj oczywiście zobaczyć. Głównie całą praktycznie Amerykę, Afrykę. No, co jeszcze niektóre różne marionetki. Do pokonania została jeszcze Japonia. A, i oczywiście Hitler zapomniał wziąć Hinty Blandy, więc jeszcze w teorii alianci istnieją. Yeah. Cóż, nie zamierzam już marnować więcej czasu jeszcze na Japonię, bo zanim tam się dostanę i zanim wszystko, zanim się tam przydrzemy, zajmie mi to jeszcze więcej czasu. Chciałem tylko szczerze pokazać naszego kochanego tutaj Adama Hilta, żeby nikt nie skojarzył go z jakimś wąsaczem z Niemiec. No i tak, dziękuję wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, to zapraszam do subskrypcji oraz do polubienia filmu. Dzięki, do zobaczenia!